Skaner kodów kreskowych bezprzewodowy WNI 6023 CMOS wykonany jest bardzo ładnie i starannie. Inżynierowie pomyśleli o każdym detalu, dlatego czytnik ten ma stylowy, solidny i elastyczny wzór. Jeśli dodać do tego to, że czytnik ten odczytuje praktycznie wszystkie kody, zarówno jednowymiarowe, jak i dwuwymiarowe, oraz że wykorzystano w nim zaawansowaną technologię obrazowania, jak i cyfrową rejestrację obrazu, przez co możliwy jest skan kodów z dalszej odległości, to otrzymamy naprawdę najwyższej jakości czytnik kodów kreskowych. Kolejna zaleta to skanowanie, które może odbywać się w dwóch trybach, ręcznym lub ciągłym. Posiada też trzy tryby pracy: Real-time-mode, Inventory mode oraz Cache mode. W czytniku tym wykorzystano radiowy moduł komunikacyjny RF433, a pamięć czytnika pozwala na przechowywanie do 100 000 13-bitowych kodów kreskowych. Bateria 1500 mAh pozwala na pracę ciągłą około 6 godzin. Za styl i funkcjonalność należy mu się najwyższe oceny. Jest to już górna półka czytników.